Wielu mówi, że toczymy wojnę. Prezydenci państw, różni politycy i tak dalej, ale bardzo rzadko kto mówi o tym, z kim prowadzimy wojnę. Bo gadka o tym, że prowadzimy wojnę z jakimś wirusikiem, no to chyba niepoważne. Cały świat nagle prowadzi wojnę. Apostoł Paweł przestrzegał, że wojna bez jasnego określenia wroga to jest zabawa, a nie wojna. To jest kompromitacja. Kiedy przedstawia siebie jako żołnierza Jezusa Chrystusa, 9 rozdział pierwszego listu do Koryntian mówi tak. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę na pięści, nie jakbym w próżnię uderzał. Musisz znać przeciwnika. Dzisiaj niewielu to powie jasno. Ale ten wirus, który rzeczywiście powoduje chorobę u setek tysięcy ludzi na świecie, a być może nawet więcej, bo tego do końca nie wiemy, został przez kogoś wyprodukowany i został rozsiany po całym świecie w ściśle określonym celu. Realizuje cele globalistów, rozsiany przez chińskich komunistów. To powiedzmy to otwarcie. Nie toczymy wojny z wirusem, który nie ma osobowości, woli i tak dalej. Toczymy wojnę z diabelskim systemem komunizmu i globalizmu. Kiedy sobie to uświadomimy, będziemy mądrzejsi i skuteczniejsi w tej wojnie.